Leży tak ta Yamaha, ten Aerox w rozsypce, ale nawiązując do poprzedniego filmu, wyszkiełkowałem ten cylinder, przynajmniej to wygląda po ludzku. Tłoczek zostaje stary, ponieważ jest prox. Był robiony szlif, w środku też wyczyszczony. Nie ma tej rdzawki, także będzie to chodzić. Głowica również odświeżona. Silnika nie szkiełkowałem, bo i po co. Ja jeszcze tam się zajmę gaźnikiem, innymi rzeczami, ale to w swoim czasie. Tak, żeby to grało wszystko. I tak, wyczyściłem sobie wał tutaj w miejsca, gdzie, gdzie uszczelniacze śmigają, uszczelniacze na boku. Tutaj topik taki mały do niej i uszczelniacze do X T. Yy, łożyska wcisnąłem, tak zawsze, podgrzałem i weszły. No, już zdążyły przestygnąć, bo akurat się zająłem czym innym w tym czasie. Więc co, odtłuszczę to wszystko, włożę łożyska, podgrzeję najpierw też środek łożyska, żeby wał wszedł tak jak powinien. I co? Odtłuszczę kołki, dwa tulejki. I skręcę dzisiaj tyle, bo to i tak dzisiaj sobota, to tak składam tylko, żeby sobie przez niedzielę wyschło, żeby złożyć resztę, wrzucić go w ramę i odpalić. A nie tak, że go we wtorek złożę, bo w poniedziałek pierwszy listopad. Że go we wtorek złożę i, i będę musiał czekać znowu, zanim wyschnie, żeby go z podnośnika ściągnąć i odpalić, nie? No, także ten temat tak na szybko. Taki będzie krótki film. Może się uzbiera kilka minut. Mogłem nie dzielić. A, jebać. Nieważne. Yy, dobra, więc co? Wciskam wał, smaruję, skręcam połówki i, i tego tematu byłoby tyle. Później może tam pokażę, jak ten cylinder tłok, o, takie coś. Nic to ciekawego, ale zawsze, zawsze coś. Się cholera wziąłem za składanie. Miało być tyle, ale jeszcze myślę tłoczka założę, bo co to taki malutka pierdziawka, to cylinder z tłokiem założę. Jeszcze ma sąsiad wpaść zaraz, także jakiś melanż się szykuje chyba sobotni. O, jak widać ręką sobie kręcę, także nic się nie blokuje. To co teraz? Głowiczka, bo głowicą jakoś tego bardzo bym nie nazwał, skręcę to i... No i może teraz już będzie tyle. Niech to tam sobie, o właśnie, jeszcze mi podniesie zaraz cylinder, tłok wyjdzie z pierścieni, znowu trzeba będzie celować. Tłok wyjdzie z pierścieni, pierścienie się wysuną z cylindra. Okej, jest na razie dobrze. Dobra, złożę to tak, tak jak być powinno w miarę i no i to już będzie fajne na dzisiaj.
Jest potężny silnik na podnośniku już, także pora by go wsadzić na swoje miejsce. Zobaczymy, jak to pójdzie. Yy... No co, no co nowe, no jedynie łożyska i uszczelniacze. Gaźnik tam troszkę przeczyściłem, tak żeby tylko zapalił. Ładuję akumulator i wleję mu świeżą benzynę i to nawet teraz spuszczę, więc podciśnienie jest. Teraz mu spuszczę tą benzynę po to, aby później będzie silnik troszkę mniej miejsca. Wleję mu ze dwie litry świeżej. Dobra, bo temat taki, że on stał podobno długo, a dwusuw i stara benzyna nie lubią się jakoś tak bardzo. Więc co, umieszam sobie tej benzynki świeżej i, i wkładam silnik. No i będzie próba odpalenia za chwilę. Zobaczymy. Muszę go i tak przytrzymać pewnie ze dwa dni, jak pali po takim postoju, aby tam nie było żadnych niejasności. Dobra, składam dalej. A co za tylko dwie śruby i silnik wisi. I będzie odpalenie. Chodzi piździk mały. Taki nawet no, ma dość ten wydech cichy. Podładowałem akumulator, bo troszkę był słaby i nie chciał zapalić. A to już się ładuje chwilę, ale no bo on chyba też nie trzyma, bo mu prądu brakło po, chwil, po chwilce. Dobra, ściągnę sobie jeszcze wężyk od, yy, od pompy oleju. Zobaczę, czy tam wszystko podaje tak jak powinno. No i co tu wiele przeciągać? Nic tu, nic tu nowego nie wymyślę, no bo, no bo co? Taki to mały sprzęcik. O, co tu się dzieje? Zamek się podwinął pod koło. Dobra, na razie niech sobie pyka. Jakoś bardzo nie dymi, to się tu nie uduszę. Więc na razie niech chodzi. Jest Yamaha na zewnątrz, już gotowa jest a ze trzy dni, ale nie paliłem jej, ponieważ taki był ponoć objaw, że jak postała dłużej, to nie chciała palić. Więc myślę, niech stoi, nie będę palił. I zobaczymy, co teraz będzie. Spróbujemy na kopę może. Zapłoniks. Spróbujmy na kopę, czy zapali. Ale będzie wstyd, jak nie. O! Czyli by wskazywało, że chyba wszystko dobrze. Yy, to tak. Nie był to temat związany, co tam pisali, że jakieś pierścienie, nie było fazowania, cuda świata. To jest coś niesamowitego, co tam wypisują niektórzy. To już temat był znany od początku, jak tylko dostałem telefon, co tam jest nie tak. No, dwusuwy tak po prostu mają. Spróbujemy go zgasić. Telefon dzwoni. Zgasić i na guzik. No, wszystko gra. Troszkę przedymia, ale to nieistotne. Dobra. Sprzęt można uznać za, za zakończony, bo co tu więcej szukać.